Święty Ojciec Pio, człowiek, który spędzał po czternaście szesnaście godzin w konfesjonale, aby wyzwalać duszę z niewoli grzechu. Czynił to nawet, gdy jego dłonie, stopy i serce krwawiły stygmatami. A mimo bólu powtarzał: jeśli Bóg mi pozwoli, pozostanę u drzwi raju, dopóki nie wejdzie mój ostatni duchowy syn. Skąd brał siłę i jaką radę ma dziś dla ciebie i dla mnie? Zostań ze mną, bo odpowiedź znajdziesz w tym odcinku. Ja nazywam się Paweł Marchlewski, a to jest kanał Apostolatu Najświętszego Serca. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o każdym nowym odcinku i razem ze mną odkrywać nabożeństwo do Najświętszego Serca, subskrybuj kanał Apostolat Najświętszego Serca. W liście do jednej ze swoich duchowych córek Ojciec Pio pisał: Nigdy nie trać serca. Gdy szaleje burza, pokładaj całą swoją ufność w sercu najdelikatniejszego Jezusa. Módlcie się i pobożnie nękajcie boskie serce. To właśnie Najświętsze Serce Jezusa było źródłem Jego odwagi, cierpliwości i mocy. Czy dziś, w świecie pełnym zamętu, nie potrzebujemy tego samego źródła? Czy święty Ojciec Pio nie jest prorokiem na nasze czasy? Choć odszedł do Pana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, został ogłoszony świętym w dwa tysiące drugim roku. I rzeczywiście, Ojciec Pio miał rację mówiąc: po śmierci będzie o mnie głośniej niż za życia. Jego przykład stał się światłem dla milionów ludzi. Ojciec Pio jest dla nas znakiem, że potrzebujemy powrotu do Najświętszego Serca Jezusa. Dziś, gdy tylu ludzi żyje tak, jakby Boga nie było, gdy telewizja i internet podają nam codziennie treści sprzeczne z Ewangelią, właśnie teraz wołanie Ojca Pio brzmi najmocniej. Potrzebujemy powrotu do serca Jezusa. Ale jak zacząć? Ojciec Pio uczył, że pierwszym krokiem jest modlitwa i zawierzenie. Codziennie powtarzał akty oddania sercu Jezusa i zachęcał do tego swoje duchowe dzieci. Módlcie się z większym naciskiem do litościwego serca Jezusa. Zachowajcie pogodę ducha, powierzcie siebie sercu Jezusowemu. Najświętsze Serce Jezusa niech przemieni wasze serca.
To proste słowa, a jednocześnie program życia. Święta Małgorzata Maria Alacoque po objawieniach w Paray-le-Monial pisała, że obraz Najświętszego Serca powinien być obecny w każdym domu i każdy powinien nosić wizerunek Najświętszego Serca przy sobie. Dlatego my także w Apostolacie Najświętszego Serca staramy się nieść ten znak przez internet, modlitwę i specjalne tarcze Najświętszego Serca, które wysyłamy każdemu, kto dołącza do naszej rodziny Najświętszego Serca. Bo każdy, kto nosi ten znak, staje się jak żywe sanktuarium Serca Jezusowego. Jeśli chcesz otrzymać taki wizerunek jako prezent i dołączyć do rodziny Najświętszego Serca, kliknij w link w opisie tego filmu. Apostolat Najświętszego Serca powstał, aby w tysiącach polskich rodzin odnalazł się obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa. Ojciec Pio zostawił nam przykład. On zaufał sercu i został świętym. A teraz ja i ty możemy zrobić to samo. Jeśli chcesz, aby ten piękny wizerunek znalazł się w twoim domu, jeśli chcesz otrzymać tarczę Najświętszego Serca, którą możesz mieć zawsze przy sobie, dołącz do specjalnego programu miesięcznych darczyńców Rodziny Najświętszego Serca. Tak jak Ojciec Pio, zawierzajmy nasze codzienne sprawy Sercu Jezusowemu. Otrzymanie wizerunku Serca Jezusowego jeszcze nigdy nie było tak proste jak dziś. Wystarczy, że wypełnisz formularz i poprosisz, abym wysłał do ciebie ten piękny wizerunek Najświętszego Serca, a ja zrobię to natychmiast. Zapraszam cię teraz do wspólnej modlitwy słowami świętego Ojca Pio, którymi codziennie wstawiał się do Boga w intencjach wszystkich, którzy polecali się Jego modlitwom. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O mój Jezu, Ty powiedziałeś, zaprawdę powiadam wam, proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a będzie wam otworzone. Wysłuchaj mnie, gdyż pukam, szukam i proszę o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Słodkie serce Jezusa, w Tobie pokładam nadzieję. O mój Jezu, Ty powiedziałeś, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek prosić będziecie Ojca w imię moje, da wam. Wysłuchaj mnie, gdyż proszę Ojca w imię Twoje o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Słodkie serce Jezusa, w Tobie pokładam nadzieję. O mój Jezu, Ty powiedziałeś, zaprawdę powiadam wam, niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Wysłuchaj mnie, gdyż zachęcony Twoimi słowami proszę o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Słodkie serce Jezusa, w Tobie pokładam nadzieję. O słodkie serce Jezusa, dla Ciebie jest tylko jedno niemożliwe: nie mieć litości dla strapionych. Dlatego okaż litość nad nami, biednymi grzesznikami, i udziel nam łaski, o którą Cię prosimy przez bolesne i niepokalane serce Maryi, Twojej i naszej czułej Matki. Amen.